Cześć! Jeśli trafiłeś na ten materiał, to pewnie nie jest Ci obce drętwienie. Drętwienie palców podczas czytania książki, czy też oglądania czegoś na telefonie. Często to drętwienie dotyczy właśnie czwartego i piątego palca i w wielu przypadkach występuje to po obu stronach. Co w takim razie może być przyczyną takiego specyficznego drętwienia? Najczęściej oczywiście winnym będzie tutaj nerw łokciowy. No okej, ale czy coś możemy zrobić z tym więcej? Oczywiście możemy pójść najprostszą drogą. Jeśli taka pozycja powoduje drętwienie, to nie powinniśmy w takiej pozycji po prostu przebywać. Jest to proste, ale najbardziej skuteczne rozwiązanie. Dlaczego dochodzi do tego drętwienia i dlaczego często występuje to w obu kończynach? Ponieważ jeśli leżymy z głową, z kręgosłupem szyjnym w mocnym zgięciu, często o wiele mocniejszym niż ja, to samo zgięcie kręgosłupa szyjnego powoduje już napięcie korzeni nerwowych, które potem budują między innymi nerw łokciowy. Dodatkowo takie ustawienie rąk jest także pozycją, w której nerw łokciowy bardzo mocno się już napina. A jeśli jest napięty, to od razu nie da nam jakiegoś objawu, ale może minąć kilka minut, czasem może kilkanaście minut i zacznie się pojawiać drętwienie. Może to drętwienie być także powiązane z bólem i właśnie w obszarze często czwartego i piątego palca, ponieważ jest to obszar, który jest unerwiany, unerwiany czuciowo przez nerw łokciowy, więc jakby mamy z dwóch stron obciążenie nerwu łokciowego. Kręgosłupa szyjnego i poprzez ustawienie naszych kończyn górnych w takim, w takim zgięciu. Więc jeśli chcemy tego uniknąć, a lubimy czytać w łóżku, to lepiej, abyśmy usiedli w ten sposób, czy też z nogami zgiętymi, w każdym razie tułów, żeby był oparty o oparcie, oparty o oparcie łóżka, a głowa była bardziej zbliżona do takiej pozycji neutralnej, wyprostowanej. Drugą rzeczą, którą możemy zrobić, jeśli upieramy się przy zostaniu w takiej pozycji, to podłożenie sobie jakiejś poduszki, żeby nasza ręka była bardziej rozluźniona. Okej, ona dalej będzie w zgięciu, ale samo jakby rozluźnienie już mięśni, mniejsza taka czynna praca mięśni powinna także pomóc w redukcji tego typu, w redukcji tego typu dolegliwości.
Jakie mogą być konsekwencje powtarzania czegoś takiego? Oczywiście najczęstszą z nich będzie nawrotowe pojawianie się w kółko tego drętwienia, ale niebezpieczne może, niebezpieczna może być sytuacja, kiedy to drętwienie będzie występować coraz częściej albo po coraz, albo po coraz krótszym czasie. Może to oznaczać, że nasz nerw łokciowy w wyniku częstego podrażniania jest w pewien sposób już na stałe, może nie na stałe, ale przez jakiś czas może jego próg takiego niedokrwienia może być już o wiele, wiele niżej, a możemy także doprowadzić do, moment, do sytuacji, kiedy nie będziemy tego nerwu w jakiś szczególny sposób obciążać, ale nawet w jakiejś sytuacji typu prowadzenie samochodu, praca na komputerze, to drętwienie może występować, albo może ono przejść w jakąś formę, może nie jakąś mocną, ale stałą, gdzie będziemy to odczuwać dzień i noc. Dodatkowym objawem, który nam może także świadczyć o tym, że to podrażnienie nerwu już jakby troszeczkę przeszło w taką formę przewlekłą, jest to, że wybudza nas to i to wybudzanie jest powtarzane. Nie, że raz na dwa miesiące nam ręka zdrętwieje, tylko załóżmy kilka razy w tygodniu budzimy się, bo gorzej czujemy czwarty i piąty palec, albo chociażby któryś jeden, jeden z tych palców, ponieważ w nocy ciśnienie troszeczkę spada i jeśli ten nerw jest już w jakiś sposób podrażniony, delikatnie uciśnięty, to te objawy szybciej wystąpią w nocy, ponieważ krew już może nie dopływać z, z taką siłą, z taką mocą, jak powinna i spowoduje nam to drętwienie właśnie w tym obszarze. Więc jeśli macie takie objawy, to najlepiej jak najszybciej to zmodyfikować, aby nie doprowadzać się do tego drętwienia, bo drętwienie jest świetnym sygnałem ostrzegawczym, że coś dzieje się nie tak. Lepiej, żeby nas ostrzegało drętwienie, niż potem będziemy mieć na przykład słabszą siłę w tym palcu, w tych palcach. Tyle w tym materiale. Dzięki, do zobaczenia, do usłyszenia.